My maker, I do.
Transformers: Ostatni Rycerz.
Witajcie, witajcie, z tej strony Sebo, jesteście na kanale Galvatron i fajnie, żeście dobili 10 łapek, a potem widziałem wieczorem i dzisiaj, że już jest 20 łapek, więc wow, bijemy rekordy, oby tak dalej. A więc jedziemy z naszą teorią. Barricade znowu jest w filmie. O co w tym będzie chodzić? Że Barricade pomiędzy filmami magicznie się pojawia. Chodzi oczywiście o film Michaela Bay'a, a myśleliście, że o moje nie. Jak zwykle będzie sobie leciał zwiastun, a my zajmiemy się już Barricade'em. W jedynce, jak wiemy, Barricade uciekł i nie wiem, skąd on ma Freziego, czyli Minikona Soundwave'a. Jeżeli ktoś jest fanem generacji pierwszej, wie o tym, że to jest Minikon Frezi Soundwave'a, jest Minikonem Soundwave'a Frezi. I nie wiem, skąd go ma, ale Freziego już no, niestety w piątce nie zobaczymy, bo sam się zabił. Dokonał, no, nieświadomego. Dobra, nieważne. Barricade jest w jedynce, Puf przeżywa, znika i w dwójce go nagle nie ma, a powinien być, bo Hello przeżył, a nawet nie ma, a jest Boomcrusher i to jest dziwne i podejrzane. <clears throat> Nie wiem, może dostał jakąś misję, Boże, misję od upadłego. Sorry za mój głos, ale jeszcze jestem chory, jak słyszycie po moim biednym głosie, <clears throat> który jest wykończony. I żeby mi przeszło, zostawcie łapkę. Nie no, to jest taki tani chwyt. I tak moim zdaniem powinniście zostawić. W trójce jest, pojawia się, jest przez chwilę, zabija tylko tego Wheeljacka, co wygląda jak Albert Einstein i naprawdę. Bo oni czasem powinni się zastanowić, jak robot wyglądał w kreskówce, a jak w filmie. Bo to Wheeljacka w ogóle nie przypominało, ale mniejsza z tym, jest tam. <clears throat> Widzimy potem, że obstrzeliwują go ci żołnierze. I potem ślad się po nim urywa i nagle jest w piątce, magia. <clears throat> Ja uważam, że jakby ktoś, o ile zauważył to, w trójce, kiedy Optimus leci tam na Shockwave'a, Lockout'a i Klon Soundwave'a oraz Brawla, czyli Abramsa, <clears throat> Jest tam też Barricade, możliwe, że uciekł, bo nie jest pokazane, jak Optimus go tam dobija, wiecie, cyp cyp. Ale możliwe, że Megatron też go jakoś wskrzesił w piątce, nie wiem. I ja mam taką swoją teorię, że Barricade uciekł i się chował, ale w sumie ta teoria no, jest najmniej prawdopodobna, bo druga teoria jest o wiele, o wiele lepsza, że Barricade został schwytany przez KSI i był żywym obiektem ich badań i skąd oni się tyle dowiedzieli. I potem będzie w więzieniu i dlatego się pojawia potem Onslaught, Hooligan i Mahawk, czyli nowe Decepticony, które wcale nie przypominają starych ludzie, chociażby Onslaught, chociaż Onslaughta jeszcze nie widziałem, ale to jest dobra, o nim kiedy indziej się wypowiem. <clears throat> I o trollu Beja w zwiastunie, ale to już mniejsza z tym. I oni będą może go mieli zadanie tam wyciągnąć z paki, do których będą wszystkie, no są takie teorie, że będzie jakieś więzienie dla Decepticonów i Autobotów przez ludzi stworzone i tak dalej. I oni będą próbować go stamtąd właśnie wyciągnąć, bo on jest tym aspirantem i on przeżył no już dużo bejówek, filmów Beja <clears throat> i tam wszystko wie. Ale o co chodzi? Moim zdaniem Barricade z jedynki wcale, ale to wcale, mówię to z doświadczenia, nie przypomina policjanta, bo nie ma atrybutów policjanta, umówmy się. <clears throat> Okej, zmienia się w radiowóz, ma napis karać, niewolić, co świadczy, że jest złym gliną, ale poza tym nie ma nic, co świadczy, że jest policjantem. Gad nie ma chociażby atrybutów, nie wiem, czapeczki, jakiejś brony związane z policją, ale te w piątce nareszcie to zmienił i dziękuję za to bardzo Bayowi, <clears throat> że tak zrobił tego Barricade'a, chociaż niektórym się będzie nie podobał ze względu na głowę, ale głowa jest najmniejszym atrybutem, chociaż też jest moim zdaniem fajna. <clears throat> Ma tam te swoje atrybuty, czyli pałkę policjanta, ma też kajdanki z tyłu, jak ktoś widział, to promocyjne jego zdjęcie tam, pierwsze. <clears throat> Ma też dwa takie małe rewolwerki oraz taki fajny, nie wiem, super Gatling na ręce, który moim zdaniem jest epicki. Oczywiście Albon jest nam już znany i znowu to jest Mustang. Tylko to jest jakiś... Wiem, że z tamtego roku to jest model auta. <coughs> Czyli Mustanga.
I w sumie nie różni się niczym, tylko różni się kolorem. W jedynce i trójce był czarny, teraz będzie taki bardzo ciemno-niebieski, taki fajny odcień, <clears throat> który może kojarzyć się wam z policją. I fajnie, że dostał też spoiler i oryginalnie fajnie, fajnie wygląda. Mi się ten design w piątce najbardziej podoba z tych pierwszych w jedynce i trójce w sumie się nie różnił, ale ten design mi się najbardziej moim zdaniem, jeżeli chodzi o postać Barricade'a, podoba. Piszcie w komentarzach, który Barricade dla was jest lepszy, czy ten z jedynki, <clears throat> czy ten z piątki. Ja uważam dla mnie osobiście, że ten z piątki. Mam nadzieję, że wyjaśniłem wam w tej teorii, jak Barricade mógł przeżyć. Nie wiem, która z teorii jest najbardziej prawdopodobna. Dopowiem, że jeszcze w tej teorii pod koniec, czyli za chwilę, <clears throat> dopowiem wam kilka słów o Megatronie, co zapomniałem powiedzieć w jego teorii, bo zdarza się czasem mi czegoś zapomnieć. Zapominanie jest rzeczą ludzką, prawda? Piszcie w komentarzach, <clears throat> jaki waszym zdaniem Barricade mógł przeżyć te wszystkie części i czemu tak znika. Tajemnicze zniknięcie Barricade'a co filmy. To jest podejrzane moim zdaniem. <coughs> Kaszel jeszcze daje sobie znać. Nie zapominajcie oczywiście komentować, o co bardzo was proszę, i jak dobijecie pod tym filmem 15 łapek, bo dla was to nie, to jest w sumie jak widzę nic, bo dobiliście 20, więc 15 będzie ok. Widzimy się już w jutrzejszej teorii, a ja dopowiem jeszcze kilka słów za chwilę o samym Megatronie, a więc no cóż, zobaczymy się w sumie już za chwilę. <clears throat> A więc zapomniałem dopowiedzieć wam, że Megatron na samej górze ma napisane po cybertrońsku <clears throat> Megatron Knight, czyli Megatron Rycerz. Czyżby on był ostatnim rycerzem? Nie wiadomo, dowiemy się w Transformers 5, czyli ostatni rycerz. Zapomniałem jeszcze dopowiedzieć o kwestii, że stwórcy mogli przylecieć również po niego. Nie zapominajmy, że Megatron w czwórce został stworzony przez ludzi, a nie przez twórców. I dlatego właśnie może być bardziej odporny na tą kontrolę przez nich w piątce. Rozważcie moje tematy na temat jeszcze Megatrona i no jak powiedziałem, to tyle, jeżeli chodzi o kwestię Megatrona w teoriach jak na razie. No i co, jeżeliście za chwilę dotrwali do końca tej długiej teorii, to nie zapominajcie zostawić łapeczki w górę.
Jeżeliście dotrwali do końca, nie zapominajcie napisać, czy chcecie teorię na temat Bumblebeama, czy teorię na temat Alpha Triona i czy będzie on w Transformers 5. A więc do zobaczenia i cześć!